Pierwszy biznes Wsparcie w Starcie to rządowy program dedykowany młodym ludziom, którzy chcą rozpocząć swoją przygodę z biznesem i założyć pierwszą firmę. W ramach naszego stałego cyklu dziś zaprezentujemy Państwu niezwykle ciekawy pomysł na mobilną kawiarnię. Jak ją założyć i czy to się opłaca? Zobaczmy.
Impulsem do rozpoczęcia działalności była chęć zrobienia czegoś swojego przed 30 rokiem życia jeszcze, ale połączenia takiej działalności z czymś, co lubię, czyli hobby, pasja. I tą pasją właśnie jest kawa. Największym wyzwaniem na pewno będzie samodyscyplina, ponieważ prowadzenie własnej działalności to jest dbanie o wszystko od samego początku do końca. W moim przypadku jest to od kontaktu z klientem, dopilnowanie podpisania umowy, przyjechanie na miejsce realizacji, montaż całego baru kawowego, zatrudnienie pracownika. O programie Wsparcie w Starcie dowiedziałem się od znajomej. To już był ten moment, kiedy planowałem swoją działalność, tylko zastanawiałem się, skąd pozyskać środki. Jedną z opcji były dotacje unijne. Niestety nie były zbyt wystarczające. Gdy dowiedziałem się o programie Wsparcie w Starcie i o kwotach, jakie przyznaje ten program, zdecydowałem się spróbować napisać wniosek i złożyć go. Uznałem, że to jest moja szansa. To był program pilotażowy w tamtym czasie, tylko na 3 województwa, między innymi na Małopolskie. I tak, i to był impuls. To był impuls do tego, że trzeba zacząć działać. Otrzymałem 60 tysięcy złotych na przygotowanie całej działalności. Wykorzystałem ją w 100%. Plusem udzielenia takiej pożyczki jest to, że jest nisko oprocentowana. Tak naprawdę oddaje się niewiele więcej niż się pożycza. Pożyczka ta ma jeszcze jeden plus, to jest motywator, ponieważ ciąży na nas obowiązek spłaty pożyczki i on nas dodatkowo mobilizuje, przynajmniej mnie. Mobilizuje mnie dodatkowo do tego, żeby ciężko pracować i żeby firma przynosiła efekty. Wydaje mi się, że w przypadku zwykłych dotacji mamy tą możliwość, że po roku rezygnujemy z działalności i nie ponosimy żadnych konsekwencji. Tutaj spłata pożyczki przekłada się na parę lat i po prostu trzeba ją spłacać. Za pożyczone pieniądze z programu Wsparcie w Starcie zakupiłem bar, mobilny bar. Do tego potrzebny był ekspres, no i przede wszystkim środek transportu. Pozostałe rzeczy, no to już są moje umiejętności, że tak powiem, znajomość tematyki kawy. Do formalności należało przygotowanie wniosku, dokładne rozpisanie, na co potrzebuję pieniądze, Jakie będą moje przewidywane przychody, jakie będą moje przewidywane koszty miesięczne prowadzenia tej działalności oraz plan na to, jak widzę swoją przyszłą działalność, czyli co będę robił, żeby działalność przynosiła korzyści. Formalności przy tym programie odbywały się bardzo sprawnie. Uzyskałem jasne informacje, co mam zamieścić w wniosku, wyszczególnione w tabelach wszystkie rachuby. Na informację zwrotną czekałem około 2 tygodni i po podpisaniu umowy z MFS-em tutaj w Krakowie pieniądze pojawiły się na moim koncie po tygodniu. Sama rata pożyczki wynosi 850 zł miesięcznie. Jest rozłożona na 7 lat. Cały czas jest taka sama. Gorąco polecam ten program, Wsparcie w starcie, ale dla tych, którzy są zdecydowani na 100%. Jeżeli ktoś planuje działalność tylko na chwilę albo do końca nie jest przekonany, chce tylko spróbować, pożyczka długoterminowa, czy to jest długoterminowa, nie jest dobrym rozwiązaniem. Ponieważ jeżeli ktoś nie ma planu na działalność, to w pewnym momencie może się okazać, że działalność nie przynosi zysków, ale pożyczkę jednak trzeba spłacać. Dzisiaj bardzo modne jest prowadzenie własnej działalności, ale nie każdy ma do tego środki. Ten program umożliwia osobom, które mają chęci, mają plan na działalność, ale nie mają pieniędzy. Ten program ułatwia im to zdecydowanie. Myślę, że firma jest na dobrym torze. Staram się urozmaicać moją ofertę, nie tylko kawę, ale również i herbaty z całego świata, również obsługa barmańska. W przyszłości myślę też o prowadzeniu warsztatów i szkoleń z zakresu kawy. Do kosztów stałych działalności przede wszystkim należy pożyczka, składka ZUS oraz koszty dodatkowe, czyli reklama.